Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak w prosty sposób sprawdzić współrzędne geograficzne w Google Maps. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć sprawdzić, powiedzmy, współrzędne geograficzne nasze czy dowolnego budynku w aplikacji Google Maps? Początkowo oczywiście odpalamy naszą aplikację. Gdy już udamy się do naszej aplikacji, szukamy punktu, którego chcielibyśmy sprawdzić współrzędne. Tak samo sytuacja tyczy się, powiedzmy, jeśli chcemy sprawdzić swoje współrzędne i widnieje taka strzałka z naszą lokalizacją, bądź powiedzmy, nie wiem, mieszkamy na dowolnej ulicy i chcielibyśmy zaraz sprawdzić, jakie są współrzędne, powiedzmy, tego miejsca na ulicy. Jak widzicie, udało mi się zaznaczyć dowolny punkt, jest to jakiś punkt w okolicach Warszawy właściwie, także na jakiejś tam jednej z dowolnej y, ulic. Ok, mamy. No i teraz jak możemy właściwie sprawdzić te współrzędne? Otóż udajemy się na górną część naszego ekranu, czyli do adresu U R L. I teraz od małpy kopiujemy ten adres tutaj aktualnie do momentu, aż mamy przecinek i tam jakąś liczbę, a następnie znak zapytania H L. Czyli zawsze kopiujemy adres od początku, gdzie mamy małpę wraz z jednym przecinkiem, ale kończymy kopiować na drugim przecinku. Gdy to zrobimy, to kopiujemy aktualnie te współrzędne i wpisujemy aktualnie w opcji szukaj w Google. Także wklejam aktualnie i wybieram opcję szukaj. No i teraz jak widzicie, aktualnie strona wyszukała dane współrzędne, ale opisała już je w taki prawowity sposób, jak powinny aktualnie wyglądać. Także wygląda to mniej więcej tak, możemy sobie teraz te współrzędne skopiować. No i mamy. Gdybyśmy chcieli spróbować na czymś innym, powiedzmy jakimś dowolnym budynku, to sytuacja jest oczywiście bardzo prosta i wręcz podobna. Także dla przykładu niech powiedzmy będzie ten zamek. E, klikamy na zamek. No i tak samo w prawym, a właściwie na górze ekranu szukamy e, tych współrzędnych, kopiujemy od małpy, jeden przecinek jeszcze bierzemy, drugiego już nie. Kopiujemy, cyk, wpisujemy w tym przypadku ten, te nasze nowe współrzędne, klikamy szukaj, no i nasz zamek wyskoczy z aktualnymi współrzędnymi. Także w taki to sposób sprawdzicie szybko i łatwo współrzędne w Google Maps. I to bez żadnej aplikacji. Jeśli ten film będzie przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej trzynastu lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się sto złotych na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!